Witam, witam. Season 4 is back with new hero, and this time it's another purple minion maker, Hulda. She looks like Grammy Gummy from Gummy Bears, so let's see if her gummy berry juice works. Hulda is Dark Faction Cleric. Nice class for support heroes, cause with talents she will have chance to resist negative elements. She's a part of Underwild family, so this gives her a bonus from 1 up to 5 heroes. She have 25% up to 45% chance to spawn Underwild gem when she use special skill. She also have passive. Duration of first 3 buffs this hero receives from special skills is increased by 1 turn, so that's cool. Hulda have 758 on attack, 782 on defense and 1479 on HP. So attack power is really high for a support hero. Defense is okay and HP is great. If you want to give her emblems, I would focus on defense and HP, but I would prioritize HP over defense. Mana speed is average, so she needs 10 tiles to go off, but with Mana Troop you can speed her up to 9 tiles. And her pet larva summons a larva minion for each ally with 31% HP inherited from the caster. The minion recovers 11% health for its owner at the end of each turn. The larva minion gives plus 24% mana generation for its owner for as long as the owner has larva minions. This effect can't be dispelled. And the larva minion gives plus 54% defense for its owner for as long as the owner has larva minions. This effect can't be dispelled. Let's break it down. Summons minions for each ally with 31% HP. Minions recovers 11% HP for its owner each turn. So first time we have minions with no attack stat. They don't hit target, they're just like mid shield with over 500 HP. And at the end of the round, they will heal you for something like 200 HP. That's cool.
Larva Minion gives plus 24% mana generation for its owner as long as the owner has Larva Minion. This effect can't be dispelled. Another great effect. So with this buff, Hulda will be ready with second charge after 8 tiles, and fast mana heroes with mana troops will charge after 6 tiles. That's awesome. Larva Minion gives plus 54% defense for its owner. Same story like with previous buff. This can't be dispelled. It disappears when Larva Minion is destroyed. And let's be honest, plus 54% defense is a lot. And heroes like Morel wouldn't be able to reduce defense. So Hulda is pure support. Is she good? Yes, she is. Average mana, great buffs, buffs that can't be dispelled, and really good class for support. Of course, she can be counter with Bera or heroes that are able to destroy minions, but if someone doesn't have heroes like this, she'll be really hard to beat. If you will block her minions, she will do nothing. That's the only negative about her. She will be good on defense and for sure she'll be great support on attack. She's slower than Freya, Bera or Diaochan, but we can start to see her on defensive teams. On Bloody Battles, she will give you extra 500 HP with each skill. That's great. Healing over time won't work, but you will have two great buffs. On buff boosters, her minions will give you 3 buffs. That's extra 60% more attack. Buffs can't be dispelled, and this 500 HP on minions with extra defense will be enough to handle at least 2 burst skills. On Rush, she can be also very useful. Of course, we expect something more on Rush, but we also see a lot of very passive teams, so she can be nice option.
And of course, she's not a Titan hero, but her attack is not bad, so if she's your best purple hero, she might be an option. Her minions doesn't hit target, so they won't steal your time, and her buff can give you a lot of sustain. But she's not the best choice for Titans. Overall, Hulda is really strong support that can be useful both attack and defense. She's easy to counter, so if you want to use her on defense, it's nice to put Cleanser in team. If you like support heroes, she'll be great for you. She will give you mid shield and 3 great undispellable buffs. But if you like only pure damage heroes, probably you won't be happy with her. So let me know what you think about her. If you like this video, please hit the like button. If you don't want to miss future reviews or test drives, remember to subscribe. Good luck with your pulls and see you next time. Witam w polskiej wersji. Powrócił sezon 4 i dostaliśmy kolejnego nowego bohatera. I tym razem jest to znów fioletowy twórca pomocników o imieniu Hulda. Wygląda dokładnie jak Bunia z Gumisiów, więc zobaczmy, czy jej sok z gumi jagód działa. Hulda jest klerykiem frakcji mroku. Kleryk to bardzo fajna klasa dla postaci, które są wsparciem, ponieważ jeżeli dacie jej talenty, będzie miała szansę oprzeć się negatywnym efektom. Jest częścią rodziny podziemia i to daje jej oczywiście bonus od 1 do 5 bohaterów. Ma od 25 do 45% szans na wytworzenie kryształu podziemia, kiedy używa swojej umiejętności specjalnej i ma umiejętność pasywną. Czas trwania pierwszych 3 wzmocnień otrzymanych przez bohatera od umiejętności specjalnych wydłuża się o jedną turę. Także bardzo spoko. Bunia ma 758 ataku, 782 obrony i 1479 punktów życia. Siła ataku jest dosyć wysoka jak na support. Obrona jest ok i punkty życia są naprawdę dobre. Jeśli chcecie dać jej talenty, ja bym skupił się tu totalnie na obronie i punktach życia. Natomiast myślę, że wybierałbym punkty życia przed obroną. Byłyby dla mnie priorytetem. Szybkość many jest średnia, więc Bunia potrzebuje 10 klocków, żeby się odpalić. Natomiast oczywiście z oddziałem many można ją przyspieszyć do 9 klocków. Jej oswojona larwa przywołuje pomocnika larwę dla każdego sojusznika. Pomocnik otrzymuje 31% punktów życia inicjatora. Pomocnik przywraca 11% zdrowia jego właścicielowi na końcu każdej tury. Pomocnik larwa daje właścicielowi plus 24% regeneracji many przez cały okres posiadania. Tego efektu nie można rozproszyć. Pomocnik larwa daje właścicielowi plus 54% obrony przez cały okres posiadania. Tego efektu nie można rozproszyć. Rozbijmy sobie to na części. Przywołuję pomocnika dla każdego sojusznika. Pomocnik ma 31% punktów życia i leczy pod koniec każdej tury o 11% życia. Więc pierwszy raz widzimy pomocników, którzy nie mają statystyki ataku, więc oni nie trafiają przeciwnika. To jest po prostu taka tarcza, osłonka, mięso armatnie, zwał jak zwał, natomiast mięso armatnie mające ponad 500 punktów życia. I w każdej, czy na koniec każdej rundy ten pomocnik będzie was leczył o 200 punktów życia. To jest naprawdę bardzo spoko. Pomocnik larwa daje 24% więcej regeneracji many. Tak długo jak jego właściciel go posiada i tego nie można odwołać czarami. I to jest kolejny fantastyczny efekt, więc jeśli chodzi o to podbicie, to jeżeli Hulda się odpali i ma te 24% regeneracji, ma oddział many, to ponownie odpali się po 8 klockach, a nie po 9 czy 10. Bohaterowie mający szybką manę z tym podbiciem będą się odpalać po 6 klockach i to jest niesamowite. I pomocnik larwa daje plus 54% obrony swojemu właścicielowi. I tu podobna historia jak z poprzednim podbiciem, tego nie można odwołać czarami. Znika dopiero, kiedy pomocnik larwa zostaje zniszczony. Natomiast bądźmy szczerzy, plus 54% obrony to jest bardzo dużo. A bohaterowie tacy jak na przykład Morel w tym przypadku nie będą w stanie obniżyć obrony. Musi być najpierw zniszczony ten pomocnik.
Więc Bunia jest czystym supportem, natomiast czy jest dobra? Tak, jest. Bohater, który ma średnią manę, świetne podbicia, które nie mogą zostać odwołane i bardzo dobrą klasę jak dla bohatera wspierającego. Oczywiście można ją łatwo skontrować takimi postaciami jak Bera, czy postaciami, które niszczą od razu wszystkich pomocników. Natomiast jeśli ktoś nie ma takich postaci, to Bunia będzie naprawdę dosyć ciężkim przeciwnikiem. A z drugiej strony, jeśli zablokujecie tych jej pomocników, na przykład używając Bery, to nie zrobi nic. I to jest jedyny negatyw, jeśli chodzi o Huldę. Więc Bunia będzie dosyć dobra w obronie i zdecydowanie będzie świetnym supportem w ataku. Jest wolniejsza niż Freya, Bera czy Diao-chan, natomiast myślę, że możemy zacząć spotykać ją w obronach, na przykład na wojnie, jeśli ktoś gra fioletowymi tankami. A jeśli chodzi o krwawe jatki, da wam dodatkowe 500 punktów życia przy każdym użyciu umiejętności specjalnej. To jest super. To leczenie w czasie od pomocnika nie będzie oczywiście działało, natomiast będziecie mieli dwa fantastyczne podbicia, z czego podbicie do obrony może Was uratować w walce. Jeśli chodzi o podbite ulepszenia, jej pomocnicy będą dawać Wam 3 podbicia. Te 3 podbicia to jest dodatkowo 60% więcej ataku. Podbicia nie mogą zostać odwołane, a dodatkowo te 500 punktów życia w pomocniku z dodatkowym podniesieniem obrony o 54% spokojnie obroni Was przed minimum dwoma specami obszarowymi. Jeśli chodzi o szturmy, tu może być również bardzo przydatna. Oczywiście na szturmach często patrzymy na coś innego u bohaterów, że chcemy, żeby byli obszarowi, tłukli jak najmocniej, blokowali umiejętności specjalnej. Natomiast też często widzimy bardzo pasywne drużyny na szturmach i tutaj Bunia może być bardzo fajną opcją, ponieważ da te 500 życia, będzie leczyła co turę, podbije obronę i dodatkowo przyspieszy regenerację many i to na szturmie może działać świetnie. No i oczywiście to nie jest bohater idealny, jeśli chodzi o walkę z tytanami, natomiast tu muszę przyznać, że jej statystyka ataku jest dosyć wysoka, więc jeśli to jest wasz fioletowy bohater z najwyższym współczynnikiem ataku, mógłby być opcją.
Jej pomocnicy nie trafiają celu, więc nie będą Wam kradli czasu, a jej podbicia mogą dać Wam szansę na spokojniejszą grę z Tytanem i nie patrzenie na to, czy dostaniecie zaraz cios, ktoś zginie, czy nie. Więc może być fajną opcją, ale pewnie nie byłaby moim pierwszym wyborem. Podsumowując, Bunia jest naprawdę silnym supportem, postacią, która może być użyteczna zarówno w ataku, jak i w obronie. Jest łatwa do skontrowania, więc jeśli używacie jej w obronie, to fajnie jest również użyć postaci, która czyści status. A jeśli lubicie bohaterów właśnie typu support, będzie dla Was świetna. Da Wam masę życia w pomocnikach i trzy świetne podbicia, których nie da się odwołać. Natomiast jeśli lubicie tylko bohaterów, którzy zadają ogromne obrażenia, prawdopodobnie nie będziecie się z niej cieszyć. Dla mnie byłaby na pewno bardzo fajnym dodatkiem do drużyny. Także dajcie znać, co o niej myślicie. Jeśli podobał Wam się ten film, dajcie łapkę w górę. Jeśli nie chcecie przegapić kolejnych recenzji i testów, pamiętajcie, żeby subskrybować kanał. Powodzenia w Waszych losowaniach. Trzymajcie się. Do zobaczenia.